No Wojtuś, po całodziennej pracy troszeczkę odpoczynku.
No.
Wywiozłeś zestawy, ja wywiozłem zestawy. Powiedz mi tak, jednak zdecydowałeś się tam, na ten narożnik postawić.
No jedną tam, gdzie jest ta tama, co mówiłeś, nie?
Ale tam dzisiaj był spław. Ładny, ładny karp wyszedł tam, nie?
No.
Mam nadzieję, że coś weźmie. No ja też wywiozłem tak standardowo, tak jak już byłem wcześniej, jedną pod wyspę, drugą pod grążele, bo przyjechali miejscowi i mówili, że bierze też pod grążelami. No zobaczymy. Najgorsze jest tylko to, że bierze w nocy i nie wiem, czy uda nam się nagrać, ale tak jak mówiłem, w worku przetrzymamy do rana, pokażemy tą rybę.
No trudno. <laughs> Zobaczymy. No. Dokładnie.
Właściciel nie będzie miał nic przeciwko. No i tylko teraz czekać, jakąś kawę wypić, herbatkę i będziemy czekać.
No, ja zasypałem tutaj tą lewą wędkę dosłownie 20 kulek na zestaw.
Mam nadzieję, że będziemy... No, widziałem, widziałem.
Środkową wędkę też 20 kulek na zestaw.
A tam już dywanowo, tak jak mówiłeś.
A tą prawą to zasypałem, ja wiem, ze 3 kilo kulek.
No ja...
Ale tak bardziej rozrzuciłem to na powierzchni większej.
Rozrzuciłeś to wszystko, nie? Mhm.
No i zobaczymy, czekamy. I same kulki, wiesz?
Ale zauważyłeś w kamerze podwodnej, jak zasypałem konopie i kukurydzę, co się dzieje?
Nie. Właśnie. No, pełno płoci.
Tu jest mnóstwo białej ryby, nie? I płocie, krąpie, krasnopióry chyba, jak się nie mylę, liny. To przecież dwie garści kukurydzy w ciągu 10 minut zniknęło. Nie ma nic, nie? Zostały tylko kulki. No i chyba alternatywa została taka, że będziemy nęcić tylko kulkami.
No, zobaczymy. Ja myślę, mi się wydaje, że ja właśnie będę tak robił, że tylko kulki, bo widzę, że przez godzinę, dwie, tak jak mówisz, ta płoć wyczyszcza to wszystko.
Mhm. Do cna, nie? A najgorsze jest to, że plącze nam zestawy, bo widziałaś jak przestawia, jak te kulki nasze przeskakują, jak one do góry podnoszą.
Przestawia nam przypon.
Mam nadzieję, że to niedługo będą robić karpie.
No co, moja pierwsza noc przede mną z Grześkiem, twoja druga.
Moja druga noc.
Czekamy.
Czekamy.
Zobaczymy.
Mamy cały tydzień.
Także jesteśmy po pierwszej nocce, Darka druga nocka. Na tą chwilę się nic nie zmieniło od wczoraj. Darek ma jedną czternastkę pełnołuską, bardzo ładną. My z Grzegorzem dalej bez brania. Ty dzisiaj w nocy też bez brania.
Tak, wypocząłem, wyspałem się jeszcze.
Mamy już południe kolejnego dnia, czyli jest środa.
I zmiana pogody.
Co zaczęło padać, tak chmury naszły, wiatr się zmienił.
Z zachodu i to dobrze nawet.
Widzę, że wszystkie zestawy dzisiaj przewozisz na nowo.
No to, co ja widzę u Was, to Wy tego nie ruszacie, co wczoraj żeście wywieźli. Ja jednak zdecydowałem się trochę pokombinować.
Chociaż ja jedyny tu będę wreszcie pracował <laughs> dzisiaj. Muszę przyznać, że wczoraj żeśmy troszeczkę napłoszyli tej ryby. Wystawialiśmy kamery, pływaliśmy pontonem, echosonda, zresztą jest nagrane, nie? No to tu ta woda jest taka, że trzeba zarzucić wędki i czekać, nie?
I czekać.
Jak najmniej pływać. Zresztą pływać, jak widzicie, jest ciężko. Grążele. Myślę, że jedną wędkę chciałbym zmienić, w inne miejsce postawić. Przyjechał Bartek, właściciel, mówi, żeby warto było postawić bliżej grążeli. Tam jest gdzieś głębokość, byłem zobaczyć 2,20, 2,30. Jest prawie miękko i prawie twardo. Będę musiał gdzieś metr od grążeli położyć. A gdzie tam metr? 50 cm od grążeli, żeby położył się zestaw blisko korzeni. Wtedy ładnie się ustawi. Zrobiłem bałwanka. No powiem tak, bo nie chciałbym, żebyśmy nagrali film i bzdury gadali. Chciałbym, żeby to było wszystko pokazane, na co łowimy. Dzięki Bogu nie mamy żadnego sponsora, albo może i nie dzięki Bogu, bo może i by się przydał. W każdym bądź razie tutaj jest Solara pływak byt i kulka tonąca SK30. Dlaczego SK30? Nie wiem, bo teraz się głośno o tej kulce zrobiło, kupiłem na próbę i zobaczymy. Pierwsza ryba, ten karp został złowiony na bałwanka SK30 z kulką pływającą chyba muszla tamten bajca, tamten bait, TB, nie? Tamten bajc. Nie? Tutaj założyłem dwa pływaki, chcę podnieść, tak jak żeśmy wcześniej rozmawiali, może się zainteresuje karp, bo karp jest w łowisku, tylko nie żeruje, nie? Dwa pływaki troszeczkę wyżej podniesione, są to Solar Club Mix i Red Herring. Nie? Wiem, że jesienią na to miałem brania. No i zmianę zrobiłem teraz, dałem rybę z owocem, bo teoretycznie chyba i praktycznie myśmy jeszcze owocu tutaj nie kładli dzisiaj, nie?
No ja mam od wczoraj.
A masz owoc położony.
Mam na jednej wędce mam owoc, znaczy owoc, no guma Donald.
No będziemy próbować. Aha, czyli ten killer znany, nie?
No, na razie cisza.
No cisza.
Zobaczymy. Czekam, nie zmieniam tego, zostawię to do jutra.
I chyba to będzie najmądrzejszy wybór.
Znaczy jedną wędkę za chwilę postawię też eksperymentalnie, zawiozę całkowicie w największe zielsko, w największe trzciny i wysoko.
I wysoko podniesione, nie? Żeby denerwowało, nie?
15 cm nad dnem nawet to podniosę i żeby karp, który tam, bo one tam są, bo ja widziałem, one tam są,
No byliście się na spacerze i widziałeś, że ryba stoi, stoi, ale nie żeruje, nie?
one się chowały, pochowały się wszystkie w tych grążelach, w tych kapelonach, w tych trzcinowiskach. No i spróbuję ją zainteresować.
No ale zobacz, że stabilnego ciśnienia nie ma w ogóle.
No rośnie nam ciśnienie cały czas.
Dwa, w całej Polsce podobno leje, znowu pozalewane ulice, znowu to my mamy tu dzięki Bogu w miarę pogodę stabilną, powiedzmy, no.
Karpie powinny się ruszyć. Ja tak uważam. Do niedzieli mamy czas. Co zrobimy w tej chwili? W tej chwili ja wywiozę te dwie i jedną wywieziemy może razem z Tobą z kamerą. Pokażemy kolegom, pokażemy ludziom, jak my to robimy, jak ja to robię. Może w tej chwili o zestaw, jeżeli z daleka będziecie widzieć, jest to letkor, ciężarek. Widzisz, fachowo to ktoś nazywa, ja to mówię, że to jest latawiec. Ciężarek, który bardzo szybko wychodzi do góry. Ty używasz kamienie. Dobry pomysł, ale ja uważam, że to też jest dobrze, bo to bardzo fajnie przez grążela przeskakuje. Ciężarek jest w wagi 140-150 gram. Letkor daje dość długi, żeby nie kaleczyć ryby, bo to też zabezpiecza rybę przed cięciem bożyłkę i leży ładnie na dnie. I dałem pływak. Wy tego nie macie. Ja dałem ten pływak, żeby plecionka leżała na wodzie. Nie? I bo tu jest jednak strzałówka z 10-15 metrów żyłki i zaraz za strzałówką jest pływak i ona leży na wodzie. Nie?
Czyli chcę, żeby jak najszybciej do góry to wszystko wyszło i żeby wszystko było.
Żeby jak najszybciej go do góry podnosić. U ciebie ten efekt zyskujesz, tracąc kamień, tracąc ciężarek, zgadza się? I ta ryba już nie ciągnie ten ciężarek na dół i ona wychodzi szybciej. Ja tak, nie spiera się.
Nie zbiera tego zielska po.
Ja spróbowałem dać ten pływak, tutaj używałem go wcześniej i zdawał egzamin. Druga sprawa, ściągając ten pływak, te grążele rozstępują się i lepiej mi troszeczkę to ściągnąć. Nie trzeba płynąć za każdym razem, żeby ściągnąć wędkę. Więc myślę, że w tej chwili umyjemy ręce, przyszykujemy się i ja te dwie wywiozę i tą jedną popłyniesz ze mną, nagramy. Spróbujemy pokazać te miejsce, gdzie tego karpia złapałem wczoraj w nocy. Nie?
I patrz, wydawałoby się, że powinniśmy łapać, nie jesteśmy na takiej wodzie, gdzie jest dużo ryb, ale jednak jak trafisz na pogodę taką, że ta ryba nie żeruje, to jest problem.
Znaczy ja już tak, ale wcześniej Ci mówiłem, że to jest woda prywatna.
Tak. Jest ciężka woda.
Jest woda, która jest administrowana i jest właścicielem karpiarz i on w tą wodę nie ingeruje. Nie? To nie jest takie to, że my tu przyjedziemy i w ciągu dnia złapiemy 20 karpi, czy 10, czy 5. Myślę, że po piątym, szóstym karpiu zaczęłoby się to robić nudne. Nie? My tu musimy tą rybę wypracować. I to mi się podoba. Jedyna ingerencja to jest ten pomost i tam u Grzesia. I nic więcej. Karpie są wpuszczane co roku. Słyszeliśmy, że w tym roku była 19 wpuszczona, 20 ileś. Myślę, że na przyszły rok zacznie brać. W tej chwili łowimy te starsze modele. <laughs> I łowimy. Mam nadzieję, że złowimy. Nie?
O, Grzesiek jest na wodzie, właśnie widzę, coś tam zmienia zestawy.
A czyli jednak też się ruszył do roboty.
Coś, no, co nie może, <laughs> nie może wytrzymać.
No nie. Posłuchajcie, będąc na takiej wodzie, nie złowiąc ryby, to będzie trochę, kurczę, wstyd.
Znaczy, no wiesz, no wstyd nie, no ale no, każdy karpiarz dobrze wie, że jak ryba nie żeruje, to nie żeruje.
Nie, no tego nie ma. Wstydu nie ma. Jest. Słuchajcie, zresztą tutaj tak mówią, że ta pora roku na tą wodę, no ona nie jest rewelacyjna. Najlepszy to jest jesień i wiosna. Nie złowimy, no mówi się trudno. Robimy, pracujemy, płyniemy, bo jak będą te zestawy tutaj wisiały, to prędzej wróble się na to powieszą.
Co robię? Płynę z wędką. Są dwa rodzaje chyba wywózki, jak się nie mylę, albo nawet na pewno się nie mylę. Są dwa rodzaje wywózki. Jedna wywózka jest taka, że biorę ciężarek, biorę zestaw, wkładam do wiaderka, czy trzymam nogą i płynę. Wędka jest trzymana na brzegu przez kolegę. Ja jestem zwolennikiem tej drugiej metody, płynę z wędką. Dlaczego? Dlatego, że no jak słyszycie, jest wiatr. Zawsze mogę sobie, bo tam jak już płyniesz z tym ciężarkiem, położysz, to już musi leżeć, a ja sobie zawsze mogę 3 razy podpłynąć pod marker, poprawić, coś podnieść do góry. Jeszcze raz, ja muszę być pewny, że w takich warunkach ten zestaw leży idealnie, tak jak ja chcę. Nie tak jak się położyło, bo się inaczej nie mogło. Ok, płyniemy. No dobra. To co się orientuję, to najprawdopodobniej będzie Wam przeszkadzał, albo mikrofonowi będzie przeszkadzał ten wiaterek, co tutaj dmucha, więc się tym nie przejmujcie. Musicie obserwować szczytówkę, żeby o pomost nie uderzyła. No i płyniemy na wiosłach przez ten cały las grążeli. My mamy tutaj korytarz, więc wykorzystam ten korytarz i spróbujemy przepłynąć. No, o tej porze roku to jednak jest problem, ale nie ma nic lekko. Zaraz jak miniemy te grążele, miniemy te liście, będzie można śmiało włączyć silnik. Jeżeli będziecie tutaj pływać, to uważajcie, żeby mocno wiosłem nie uderzać w wodę, nie zaczepiać, dlatego że jest dość często tutaj się niektórzy skarżą, że pękają te uchwyty od wioseł przez to. No i dobra. Mogę usiąść i włączyć silnik. Jest to wędka lewa, więc będę wywoził na ten czerwony marker, czyli między te dwie tak zwane wysepki z grążeli. Jesienią na zestaw zawsze daję PVA. W tej chwili nie ma potrzeby. No i wiatr. Właśnie ten wiatr. Ponton jest strasznie czuły na takie coś. Z tego powodu ja najpierw chyba podsypię sobie tutaj troszeczkę. Są to pokruszone kulki plus pelet. O. No i właśnie to jest to. Proponuję następny ponton z kilem.
I troszeczkę w grążele tej zanęty. Słuchajcie, płoci tu jest mnóstwo, widzieliśmy na kamerze, więc myślę, że trzeba im trochę tutaj dać. No i dobra. No i kładziemy zestaw. Tutaj mam taki, no widzimy właśnie, dlatego płynę z wędką. Zawsze sobie mogę poprawić, z powrotem wrócić, a jeżeli bym płynął z samym ciężarkiem, to już bym nie mógł wrócić. Najprawdopodobniej by się wplątała żyłka w śrubę. O, i delikatnie sobie wracamy. Wiaterek się troszkę uspokoił, więc będzie nam łatwiej. Na jakiejś tam innej wodzie byłoby prościej. Tutaj ja muszę położyć bardzo perfekcyjnie, o, może tak. Jest bardzo ładnie, ok. I odjazd. Pływak ładnie leży, on się przesunie z metr 2 i on będzie już pływał, a żyłka i plecionka będzie na wierzchu. Wędkę trzymam u góry, choć w tej chwili nie muszę, ale jak będę wpływał w grążele, to wędkę muszę trzymać u góry, żeby plecionka była u góry, żeby się nie zaplątała w te liście. Choć przy odjeździe, przy braniu to fajnie wygląda czasami, jak ta strzałówka do góry się podnosi. I Wojtuś, odbierzesz ode mnie, nie? Okej, dobra, ja już trzymam. Słuchajcie, dobrze mieć karpiowego partnera, który pomoże zabrać wędkę, ustawi, naciągnie, założy swinger, a ja sobie trochę posiedzę na tym pontonie. No i oczywiście poda mi drugą wędkę. Samemu jest troszeczkę ciężej.
Grzesiek, przed chwilą widziałem, że coś zmieniałeś, wywoziłeś. Powiedz, co zakombinowałeś coś?
Wywoziłem bliżej trzcinki, znalazłem takie miejsce tam bardziej wypłycone, czyste, bez roślinności i zmieniłem zestaw na słodką truskawkę i podpiąłem różą.
Zmieniłeś? Czyli bardziej na słodko bardziej.
Róża jest 15, bardziej na słodko, nie?
Mhm.
Pierwsza doba nic nie dała, także spróbujemy na bardziej słodko. No zobaczymy, co to da. Pozostałe wędki zostawiam bez zmian.
Czyli jedną wędkę zmieniałeś.
Jedną wędkę zmieniłem i dwie pozostawiam tak, jak były.
Mhm.
Woda jest tutaj bardzo elegancka, piękna, urocza. Jesteśmy w takiej jakby dolinie. Jedyny mankament to brak łączności ze światem, ale może to jest dobre, bo sobie więcej poodpoczywamy. No i jedyna prośba dla naszych tam współpracowników, czyli do karpi, żeby z nami troszeczkę zaczęły współpracować bardziej. Poza tym nic więcej nie trzeba dodać. I pójdziemy teraz do kolegi Darka, który coś kombinuje, nie wiem co, ale wydaje mi się, że my go przekombinujemy.
I dopływamy do drugiego brzegu. To jest właśnie przed nami pływająca wyspa, która jest zamocowana linami na tą chwilę. Stoi tutaj od 3 miesięcy. I tu przed nami jest właśnie taki wpływ do takiej małej zatoczki, a po lewej stronie ekranu wpływa strumyk. Wydaje mi się, że to jest dobre miejsce tutaj, bo te karpie tu wchodzą właśnie w tą zatokę, w te trzcinowiska, bo byliśmy z Grześkiem dookoła wody na spacerze i właśnie widzieliśmy, że te karpie tam stoją. Wydaje nam się, że tutaj chyba Grześka jeden zestaw zostanie dzisiaj położony w te grążele.
Dobra, słuchaj, Grzesiek, co dajemy na ten zestaw tam gdzie byliśmy przed chwilą w tej zatoce, tam koło wyspy pływającej?
No, wydawało mi się, że jakieś tam dwa pływaki by trzeba śmierdziele zrobić.
Mamy pomyśleć, to coś pływa. Czekaj.
Nie wiem.